Kronika przypadku. Podcast.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku podcastu Kronika Przypadku i dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią z zeszłego tygodnia, kolejny odcinek o jedzeniu, o tym, czego w jadłospisie unikać. Nie wchodzę w analizowanie konkretnych diet, temu pewnie poświęcę jakiś osobny odcinek i ja też w sumie z takimi dietami od A do Z ułożonymi niezbyt wiele miałem w ogóle wspólnego. Raz, w okresie, kiedy byłem praktycznie bez żadnego leczenia, jedno leczenie się skończyło, na inną opcję dopiero czekałem, no to próbowałem sobie zrobić dietę S C D. Trochę pomogło wyciszyć te objawy, ale ostatecznie i tak skończyło się na ogromnym bólu żołądka. I ten ból żołądka to był przez zastosowanie dużej ilości mąki migdałowej. Więc też to pokazuje, że nie do końca warto tak ślepo iść w te diety, tylko znowu zastanowić się, co nam odpowiada, co nam nie odpowiada i tak układać sobie jadłospis, żeby było dobrze. Ale o tej diecie S C D wspominam trochę nieprzypadkowo, bo doświadczenie z nią też nauczyło mnie nieco tego, jak czytać etykiety na produktach w sklepie, a konkretniej um, nauczyło mnie tego, żeby patrzeć, czy w danym produkcie nie ma cukru. Okazuje się, że cukier, jak to często się podkreśla w takich różnych programach, nawet telewizyjnych dotyczących mądrego żywienia, to jest tani wypełniacz, mimo że często się mówi o tym, że cukier drożeje, że znów cukier zdrożał i jest tak źle, no to jednak mimo wszystko, jeśli spojrzymy na cenę kilograma cukru, a cenę kilograma pomidorów, czegokolwiek innego, to, to okazuje się, że rzeczywiście to może być tani wypełniacz i to jest tani wypełniacz, który jest wszechobecny. Okazuje się, że jest on na przykład w mieszankach, takich gotowych mieszankach przypraw. Jest w keczupie, nawet w składzie jakichś wędlin widziałem, że, że jest cukier. Oczywiście nie jestem za tym, żeby całkiem wywalać cukier z życia, ale na pewno warto go ograniczać, chociażby względem tego, co robią producenci. Jeśli da się trochę mniej, no to róbmy tak, żeby było go mniej i na przykład mieszankę przypraw spokojnie można sobie zrobić w domu samemu. Wystarczy po prostu przeczytać, jakie zioła są w takiej mieszance. Mamy przecież skład. Przy okazji sobie zobaczymy, czy rzeczywiście nie ma tam cukru, glutaminianu sodu, czy też tych wszystkich składników E, których nie mam wszystkich rozkodowanych, rozszyfrowanych, ale gdzieś tam zawsze ta obawa jest, jak się widzi takie, takie, takie nazwy na, w składzie. No ale będziemy widzieć, że jest na przykład kurkuma, że jest na przykład majeranek, pieprz, że mamy sól, że mamy paprykę słodką, paprykę ostrą. Trochę wystarczy pokombinować, posprawdzać smakiem i No prawie jeden do, jego, do jednego da się taką przyprawę sobie odtworzyć, a jednocześnie będziemy wiedzieć, że nie ma tam właśnie dowalonego cukru, nie ma glutaminianu sodu, nie ma tego wszystkiego, co gdzieś tam niedobrze wpływa na nasze zdrowie. Co ciekawe, okazuje się, że stosunkowo łatwy w przygotowaniu jest domowy ketchup i bardzo dużo w takim sklepowym ketchupie jest tego, tego nie, nieszczęsnego cukru. Na przykład ja cukier zastępowałem miodem, przez to, że też no, jak się robi ketchup, no to podgrzewa się bardzo mocno. No to ten miód pewnie był z tych wszystkich właściwości prozdrowotnych ogołocony, ale no mimo, mimo wszystko no gdzieś tam ten cukier biały tym miodem zastępowałem. No i teraz prawdziwe bluźnierstwo w ustach rodowitego kielczanina. Otóż nawet domowy majonez da się łatwo zrobić i bardzo się do tego przekonałem, żeby, żeby sobie taki majonez robić. Ale na przykład z musztardą kompletnie mi nie wyszło. Próbowałem zrobić musztardę, ale to było niejadalne, więc nawet jak robię majonez w domu, bo zdarza mi się go robić do dziś, no to tej musztardy używam już takiej sklepowej, z cukrem niestety. Co jeszcze? Próbowałem robić domowe jogurty w termosie, tylko też za pożywkę brałem taki dobrej jakości jogurt z dobrej mleczarni. Patrzyłem, jakie są szczepy bakterii, tak żeby były te, które są najbardziej w porządku, jeśli chodzi o nieswoiste zapalenia jelit. I tutaj też taka uwaga, że te, te jogurty sklepowe też często są przygotowywane tak, żeby przyspieszyć ten proces produkcji, więc one przez to, że są takie przyspieszone, przez to, że gdzieś tam niekoniecznie jakość, a ilość przyświeca producentom, no to właśnie zdarza się, że mogą nam szkodzić, bo teoretycznie chyba jogurt nie powinien jakoś szczególnie nam szkodzić i ja też przekonałem się do tego, bo przez jakiś czas kupowałem jogurt bez laktozy, tak samo jak kupuję mleko bez laktozy, ale zacząłem się przekonywać do tego, żeby kupować jogurt normalny. Próbowałem robić domowe wędliny, takie gotowane, no i ich dużym plusem było to, że po pierwsze nie były napompowane w sztuczny sposób wodą, po drugie wiedziałem, jakie przyprawy do tego wrzuciłem, więc też tutaj nie było jakiejś, jakiejś trucizny czy oszukaństwa, ale no cóż, no jestem człowiekiem słabym i niekonsekwentnym, więc z tych wszystkich prób raczej nic nie zostało ze mną na dłużej. No tylko ten majonez, tak, rzeczywiście czasem robię sam, no i też dużo bardziej świadomie staram się robić zakupy i okazuje się, że no może się nam udać wybrać, porównując sobie składy, taki produkt, który rzeczywiście cenowo nie odbiega jakoś przesadnie, a składem różni się na plus. W ubiegłym tygodniu mówiłem o fast foodach. To teraz jeszcze o procentach, o tych napojach z procentami. Często na forach pojawiają się takie pytania, że ktoś robi własne wesele i nie wie, czy się będzie mógł czegoś napić na swoim własnym weselu. I tutaj też oczywiście każdy ma inaczej i warto ostrożnie sprawdzać swoje reakcje. Pamiętać też o tym, że Ślub to jest taka sytuacja, <laughs> która, która jest jak najbardziej pozytywna, ale też bardzo stresująca, więc taki stres związany z ważnym wydarzeniem może gdzieś tak dodatkowo uwrażliwić organizm, więc nawet jeżeli dobrze reagujecie na te napoje, to uważajcie i nie przesadzajcie, bo może się okazać, że trochę, trochę będzie nadreaktywnie. Ale pamiętam w tym wszystkim taką sytuację, że kiedy miałem mieć wdrażane leczenie biologiczne, to drugie leczenie biologiczne, to które mi ostatecznie pomogło i do dziś je stosuję, to przedtem lekarka mi przepisała jakiś zestaw leków. Już tam nie będę wnikał w szczegóły, jakie to były leki i tak dalej. No ja zobaczyłem, jakie to są leki, po, porozmawiałem z nią chwilę. No i też mówię, że no, hmm, no to jak takie leki, to chyba, chyba już taka kompletna abstynencja będzie, nie? Ale ona wtedy powiedziała, że to nie może być tak, że, tak, że się robi sobie z życia zakon, że życie trzeba przeżyć, nie zastanawiać się tylko na każdym kroku nad tym, co się złego może stać. Jak się stanie, to się stanie, to trudno, to jakoś się tę sytuację opanuje, ale też, ale też nie warto tak popadać w jakieś paranoje, w jakąś kompletną przesadę. Oczywiście we wszystkim musi być umiar. Powiedziała, żebym, wiadomo, no nie przesada, nie, nie przesadzał z, ze spożyciem, ale ale też nie można popadać w przesadę z wyrzeczeniami. I myślę, że to dobra rada również dla was. Słuchajcie swojego organizmu, obserwujcie jego reakcje, nie przesadzajcie z wyrzeczeniami, nie idźcie oczywiście też w drugą skrajność, zwłaszcza jeśli jesteście w zaostrzeniu, a jeśli jesteście w remisji, to cieszcie się tym stanem, cieszcie się życiem, liczcie na to, że to potrwa jak najdłużej, no ale też nie warto rzucać organizmowi kłody pod nogi i no tak myślę, że takim przesłaniem powinno być to, że równowaga we wszystkim i o tę równowagę po prostu dbajcie. A jeżeli wam coś szkodzi, no to to oczywiście odstawcie. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to też konsultujcie się z lekarzem na każdym kroku. Myślę, że to też jest ważne, żeby każdy miał taki kontakt z lekarzem, z pielęgniarką, z kimkolwiek, kto się wami opiekuje. Taki, żebyście mogli o każdej porze albo stosunkowo łatwo zapytać tę osobę o radę, co w danej sytuacji należałoby zrobić, czego się obawiać, co można spróbować. No bardzo ważne jest to, żeby być w taki sposób prowadzonym. Tymczasem pozostańcie w dobrym zdrowiu i do usłyszenia za tydzień.
Kronika przypadku. Podcast.